Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę języczkę pomarańczową. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania. Języczka pomarańczowa należy do rodziny astrowatych, Asteraceae. Pochodzi z Azji, a dokładnie to z terenu Chin i Japonii. To bylina o kępiastym pokroju, dorastająca do 100 cm wysokości. Ma duże, okrągłe liście, z wierzchu ciemnozielone, a pod spodem brązowo-purpurowe. Języczka kwitnie od sierpnia do września. Wtedy to ponad kępami liści wznoszą się sztywne, górą rozgałęzione pędy kwiatowe. Na nich rozwijają się duże, żółto-pomarańczowe kwiatostany. Roślina jest mrozoodporna. Języczka pomarańczowa wymaga gleby żyznej, gliniastej, stale wilgotnej. Najlepiej rośnie na stanowisku ocienionym, nie znosi pełnego nasłonecznienia, podczas upałów szybko więdnie. Języczkę najlepiej rozmnażać wiosną przez podział roślin. Można też rozmnażać ją przez nasiona wysiewane pod szkłem wczesną wiosną. Młode rośliny wysadza się do ogrodu, gdy mają około 10 cm wysokości. Języczka pomarańczowa to roślina, która pięknie prezentuje się przy oczkach wodnych. Sadzi się też na rabatach w dużych kępach, dobrze rośnie też pod koronami drzew.